Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie właśnie tą wyrzutnię, którą tutaj widzicie. I nie bez powodu wam doświetlałem, żeby wam świeciłem na nią, żeby wam po prostu doświetlić. Wyrzutnia Anarchii, czyli Anarchia szesnaście S, Anarchia. <clears throat> Jeśli źle to wymówiłem, to poprawcie mnie w komentarzu. Za taką wyrzutnię trzeba zapłacić około, około albo czterdzieści złotych. I co taka wyrzutnia nam oferuje? Taką, taka wyrzutnia nam oferuje, yy, oferuje nam aha, szesnaście strzałów. Dlatego szesnaście S. No ale dobra, bo się chwilę pogubię. Tutaj macie wszystkie informacje, czyli dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów pociski się wznoszą, jeden cal to jest kaliber, no i gramatura to jest, ile muszę zerknąć, bo już nie, sto dziewięćdziesiąt dwa gramy. No, tak więc już wszystko myślę wiecie. Ląd jeszcze nie wspomniałem, ląd tylko jeden, szkoda, mógłby być drugi. I kod produktu, który też bym zapomniał. Pewnie T X B zero czterdzieści siedem. Proszę bardzo. I cóż, nie pozostaje nic innego jak przetestować, tak więc widzimy się już na zewnątrz. A więc odpalamy sobie teraz taką kosteczkę i zobaczymy, jak ona strzela. Tak więc wyrzutnia była bardzo fajna. Fajne były efekty i moja ocenka dla tej wyrzutni to szóstka, szósteczka. Mogę dać szósteczkę. A ty?
Dwa na dziesięć.
Nie, ale tak na poważnie.
Nie wiem.
To zastanawiaj się, a ja powiem tyle. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subik. No i cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach.
O Boże, przestań żebrać.